Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj przyjechałem do pewnego miejsca, które się nazywa El Cau. Są to po prostu takie malowidła na skałach, bardzo ciekawie to wygląda. I tutaj już samochód zostawiłem, za chwilę wam to pokażę, ale jadąc w to miejsce minąłem właśnie taką skałkę, gdzie ludzie wspinają się i przed chwilą właśnie dwóch panów się wspinało, nawet tam jednego widać. I gdybyście chcieli po prostu powspinać się tutaj w okolicach Alicante, to właśnie to miejsce zaznaczę wam jeszcze w opisie. Może uda mi się tam dronem polecieć, zobaczycie, jak pięknie te skały wyglądają. A tymczasem jesteśmy właśnie w El Cau. Tutaj już nie mogłem wjechać, ponieważ jest zakaz ruchu, tylko mieszkańcy mogą wjechać. Nazywa się to właśnie tak, El Cau. No i teraz właśnie tam pójdę, no i zobaczymy, co tam jest. Tutaj jest taki wielki parking, znaczy wielki, no duży dosyć na samochód. Ja sobie tutaj postawiłem samochód i pięćset metrów muszę teraz dojść. Dobrze, ruszamy. Zjadłem jeszcze sobie śniadanie, także wchodzimy w tą dróżkę, w uliczkę i zobaczymy, co nas czeka. Uszedłem sto metrów i kończy się asfalt i teraz idziemy takim szlakiem, więc no samochodem i tak byśmy tutaj nie wjechali. Także dobrze, ten parking tam jest. Słuchajcie, mojego krzesełka zapomniałem, muszę się wrócić. Bierzemy, bo może nie być gdzie usiąść, a wtedy sobie usiądę na krzesełku. Idzie się taką drogą, ale jakieś mam takie złe przeczucia, że to chyba nie to miejsce. No ale strzałka była na El Cau. Nie wiem, pójdziemy, zobaczymy. Przed chwilą mnie taki zając przestraszył, tam właśnie <laughs> przebiegał. I powiem wam, że z tym krzesełkiem się lepiej czuję. Jakby był jakiś pies, to po prostu będę miał się czym odganiać. No bo już miałem taką przygodę, że dwa psy mnie tutaj w Hiszpanii właśnie zaatakowały. No zaatakowały, no po prostu w górach byłem dwa lata temu. No i po prostu trochę się bałem. Ale idziemy. Nie, jednak chyba moje obawy są bezpodstawne. El Cau, strzałeczka, idziemy. O, tam jest drugi znak, zobaczcie. Czyli tutaj na tym rozwidleniu musimy iść tutaj, El Cau. No i proszę Państwa, coś się ukazuje moim oczom, jakieś kolorowe malowidła. Zaraz zobaczymy. Jest. Tak, trafiłem, proszę Państwa. Jednak to jest to miejsce. Zobaczmy. Tutaj mamy taką wielką skałę i mamy... Kogo my tu mamy? San Pascual Bailon. Nie wiem, kto to jest. A tu Matka Boża. Ładne malowidło.
Podobno jest ich tutaj więcej, idziemy szukać dalej. Kolejna ształeczka, tutaj jest nawet napisane Cau, tylko tak niewidocznie. Idziemy dalej. Coś się tutaj dzieje, tam już widzę, widzę jakieś kolorki. Tutaj jest El Cau, a z tej strony nie wiem, chyba na tą ściankę wspinaczkową. Także tam by trzeba było dojść na tą ściankę, my idziemy tutaj. I jesteśmy w El Cau. To jest takie miasteczko jakby. Takie mury. Wejdźmy tutaj, zobaczymy co jest. Jakaś wieżyczka z palmami. Jak oni to zrobili? No to jest pomalowane. Tylko też wykute chyba w skale. Ładne. Idziemy dalej. No, zaczynają się takie fajne labirynty, zobaczcie. Zrobione z kamieni. Tutaj się nawet gdzieś wchodzi. El Cau. Zobaczmy, o! Jakiś grill. <laughs> Czyli taka jama w skale z taką ławeczką. No nie wiem, czy tutaj ludzie spali, czy co robili. Nie wiem, czy to jest tylko jako atrakcja turystyczna zrobione. To wszystko ma taki akcent religijny. Tutaj mam taką piramidę. Tam są jacyś panowie. O właśnie, i tutaj się zaczyna już tak porządnie pomalowane. Przejdziemy od samego początku do końca. Jakieś mury. Tutaj Pan Jezus. Jacyś święci. No i takie coś zrobione w skale i pomalowane. No bardzo ładne, zobaczcie, to jest nawet takie trzy D. Tutaj mamy gołębicę z gałązką. Ludzi, którzy się wspinają. Zobaczcie tego dziadzie, jaki ładny. Fajnie to zrobili. Tutaj mamy konia. Tu jakiegoś rzemieślnika. I chyba łódka jakaś. Tutaj jest taki stolik, ale powiem wam, że przed chwilą pan powiedział, że on tutaj sobie wszedł do tego i wpisał się do zeszytu. Tutaj są panowie właśnie turyści. Myślałem, że tutaj jacyś pracownicy, którzy opiekują się tym, ale jednak to byli turyści. Pan powiedział, że tutaj mam się wpisać. Co tam napiszemy? Pozdrowienia od KiKi Świat. Nie wiem, to jest księga wpisów czy księga życzeń. Napiszemy tak, pozdrowienia od KiKi Świat. Okej. No i ogólnie jest taki stolik, można sobie w cieniu, w chłodzie tutaj spocząć, odpocząć. Nie wiem, czy tutaj jakieś są kapselki, czy to są jakieś kadzidełka, ale jest dużo kapsli, nie wiem o co chodzi. Hmm.
Także tak to wygląda. Idziemy dalej. Tutaj jakiś żużlowiec leszczyński. Nie wiem, kto to robi wszystko, ale ktoś to robi i całkiem fajnie mu to wychodzi. Tutaj jeszcze Pan Jezus z krzyżem. No i jest taka wieżyczka na samym szczycie górki. I jest widok na okolice. Taki fajny murek zrobili, zobaczcie, taki, żeby nikt tutaj, jakieś dziecko nie wyleciało. Taki szpiczasty. No, jest pięknie. Ja teraz sobie tutaj trochę pobędę. Pochodzę, jak będzie coś ciekawego, to jeszcze wam nagram. Tam są jakieś, jakieś skałki. Takie wykute, ale chyba nie przez człowieka, tylko przez naturę. Tutaj za tym głównym miasteczkiem są jeszcze dalej takie malowidła na ziemi, na skałach. Zobaczcie, tutaj jest jakiś wąż. Wąż i krokodyl. Może z drugiej strony wam nagram, bo to chyba od światła się troszeczkę niefajnie nagrywa. Tak to wygląda. Tutaj mamy kolejne. Tutaj jakiś rzemieślnik kuje. Tutaj mamy pielęgniarza. Zobaczcie, w maseczce, albo pana doktora. Strzykawkę ma w ręce i coś tam, jakąś pompkę. Tutaj mamy atletę. Rzuca dyskiem. Tutaj coś fajnego, zobaczcie. E, tutaj woda jakby zbiera się w tych basenach, jest rura i spływa ta rura do takiego domku. Tutaj również jakieś, jakieś te, to jest tama chyba. Tutaj kiedyś woda była. No i tutaj mamy tamę. Takie mini miasteczko. Pięknie. To wszystko w skale wykute. A tam jeszcze słoń. Pokażę wam słonia. Słonik. Tutaj jakiś wiadukt. Ciuchcia jedzie u góry. Ładne. Idziemy dalej. Co tutaj mamy? Jakaś rodzinka. Pan i pani. Nie, to są dwie panie. Dwie babcie. Jedna babcia z siatą, z dwiema siatami, a druga jakaś lucesita na różowo w ciąży, z różowym parasolem. I tutaj wyżej mamy też samolot, ale najpierw zobaczcie jakieś kaczki albo gołębie wykute w skale i samolot. Bo tutaj powiem wam, że co pięć minut ląduje samolot. Właśnie tam właśnie leci taki i co pięć minut jakiś ląduje. Nie wiem, czy w lotnisku w Alicante chyba. Sorry, że tak sapię, ale naprawdę się zmęczyłem pod tą górkę. Fajne to miejsce, naprawdę.
Można się zrelaksować. I dochodzę do krawędzi. Zobaczmy teraz widok z tej strony góry. No, jest stromo. Jest stromo, tam mam samochód na tamtym parkingu. A idę zobaczyć tą skałę, którą nagrywałem wam z drona. Czyli aha, ta skała wspinaczkowa jest tutaj, a to El Cau jest po prostu sto metrów za, za tą górą. Tutaj panowie schodzą po linach. Powiem wam, że no nie da się tego tak zobaczyć. Jeszcze raz wam tutaj wrzutkę zrobię z drona, bo jest naprawdę tutaj, jakby to powiedzieć, niebezpiecznie, żeby podchodzić tam i to nagrywać, ale może mi się uda. Zobaczcie, te skały tak wyglądają. No i tutaj sobie po prostu schodzą. Jeszcze tam wam y, luknę. Jest taka półka skalna, potem tam już jest może z dwadzieścia trzydzieści metrów przepaść. No, to tak wygląda. Fajne miejsce. Tak jak mówię, ja sobie jeszcze tutaj chwilę pobędę, a potem pojedziemy gdzieś indziej. Jeszcze tak wam pokażę, tutaj są takie znaki. Peligro no pasar. Peligro znaczy niebezpieczeństwo, nie przechodzić. I no jeszcze nie wiem, czy to się nagrało. Takie znaki tutaj są. Także no nie chcę tutaj robić siary, bo może trzeba mieć sprzęt, żeby tutaj przechodzić. Tutaj jest napisane peligro, czyli niebezpiecznie. O, ale nagram wam z tej strony. Dobrze, ja sobie tutaj odpocznę na moim krzesełku w cieniu, a wam wrzucę jeszcze takie zdjęcia. Porobiłem trochę zdjęć takich bardziej szczególików, więc zobaczycie teraz zdjęcia pod muzyczkę. Myślę, że będzie fajnie. Naprawdę szczegóły robią wrażenie.
Dobrze, wracam już do domu. Powiem wam, że na tym krzesełku spędziłem godzinkę. Siedziałem tam po prostu i sobie napisałem tekst piosenki. No pewnie nigdy wam go nie pokażę, bo jest, bo jest taki prywatny i, i w ogóle. Ale po prostu sobie siedziałem i pisałem właśnie frazy różne. Bardzo inspirujące miejsce, więc jeżeli jesteście muzykami, można tutaj sobie posiedzieć i naprawdę jakoś tak umysł się otwiera. Dobrze, ja już wracam. Jak widzicie, żegnamy się z tym pięknym miejscem, z tymi malowidłami i idziemy do busa i pojedziemy gdzieś dalej. Jestem już na parkingu, ale powiem wam, że tutaj będąc w Hiszpanii nie mogę się nacieszyć tym busem, że ma po prostu te drzwi otwierane. Jest, jak widzicie, stał na, na pełnym słońcu, jest tam mega gorąco pewnie. Wystarczy otworzyć tylko te drzwi, drugie, spuścić szyby, także jak dochodzę sobie zawsze do samochodu, spuszczam wszystkie szyby i zanim dojdę, już mam po prostu ten cały żar, tą duchotę wywietrzoną. Bardzo mi się to podoba w tym busie i, i to jest taka chyba najfajniejsza rzecz właśnie w tym samochodzie, że te drzwi odsuwane są elektrycznie, wiatr wchodzi i jak dochodzę właśnie do samochodu, to już mam w nim chłodno. Znaczy w miarę chłodno, wiadomo, że tam jest jeszcze ciepło, ale już, już jest to powietrze, które po prostu nie jest takie duszące. Zanim pojedziemy, to jeszcze utnę sobie takim fajnym scyzorykiem z polskiej Biedroneczki kupiłem te, te metki, bo tak mi po prostu zawsze przeszkadzają i mnie trochę denerwują, więc ucinamy. Ucinamy, bo sterczą jak nie wiem. Tylko tak zrobić, żeby nie było ich widać. No, od razu lepiej. Przyjechałem teraz do miasta Elche, bo tu jest bardzo ładny park miejski, przepiękny. Chcę go zobaczyć, ale najpierw muszę iść coś zjeść, więc idziemy tak samo jak ostatnio do marketu po jakąś sałatkę. Po drodze właśnie zauważyłem Mercadonę i zjechałem, więc teraz kupimy coś w sklepie i zaraz tam będziemy, w tym parku. Dzisiaj weźmiemy sobie z tuńczykiem coś takiego. Myślę, że będzie dobra. Oprócz sałatki kupiłem też sobie taki soczek, to jest jabłko z imbirem. To było tak przepięknie oddzielone, już mi się troszeczkę zamieszało, ale ogólnie u góry było przeźroczyste, na dole było zielone. Fajnie to wyglądało. No i jak widzicie, to jest imbir z jabłkiem, więc teraz to zamieszamy. Zobaczymy, jak ładnie idzie imbir. Ciekawe, jak smakuje. Zaraz wam powiem. W Mercadonie kupiłem. Jak wiecie. Zaraz sprawdzimy, ile to kosztowało, ale ciekawe, czy jest dobry. Tu jest to pierwsze, euro sześćdziesiąt. Euro sześćdziesiąt, takie coś. Otworzyłem, jeszcze nie próbowałem, zrobimy to na wizji. O kurde. Na początku słodki, a potem w gardło szczypie ten imbir. Mm. <laughs> Takie sobie. Ale chyba zdrowe, bo, bo czuć imbir, jak tutaj piecze w gardło. Taka, taka wódeczka jakby.
No i powiem wam, że to Elche to bardzo ładne miasto. Nie spodziewałem się, że tu jest tak ładnie. Byłem też przed chwilą, już nie nagrywałem tego, ale byłem pod stadionem takim tutaj Elche E F C piłkarskim. No jakiś tam mecz miał być, ale nie wpuścili mnie, więc nie nagrywałem. Ale bardzo fajne, duże miasto. Musiałem tak odjechać kilometr, ponieważ przy samym parku nie było miejsca parkingowego. No i tak kilometr muszę dojść, ale mijam właśnie taką wielką połać z palmami. Tu jest mnóstwo tych palm. Zobaczcie, nawet podejrzewam, że to jest jakaś hodowla. Tutaj mają malutkie palmy, tutaj duże i to jest w środku miasta. Także bardzo dużo tych palm. Idzie się jak w jakimś lesie. Przepięknie. O, tutaj jest nawet brama, jakaś alejka. Nie wiem, czy to jest teren prywatny, ale po prostu zachwyciło mnie ilość tych palm. Takie są alejki zrobione właśnie. I różne, malutkie, duże, średnie. Pięknie to wygląda. Nagram wam również, że tutaj kampery przyjeżdżają pod ten park. Jeden kamper, tam jest drugi. Także to jest bardzo fajne miejsce, myślę też dla kamperów. Jakbyście mieszkali właśnie w wanie, to możecie tutaj pod ten park podjechać. Myślę, że też tam są jakieś ubikacje, wody, można sobie nabrać. No zobaczymy. Nie wiem, czy to jest oficjalne wejście, ale jest, więc wchodzimy do tego parku. Prawdopodobnie nie. Powinna być jakaś brama. Ja niestety od tej strony idę, co, co nie powinienem, ale piękne fontanny są na wejściu. Takie kieliszki jakby poukładane od szampana. No i to wszystko się przelewa. Park, jak widzicie, jest duży. Jest też plac zabaw, dojdziemy do niego, także na niedzielny spacer można tutaj przyjechać. Postaram się uchwycić wam najciekawsze atrakcje tego parku. Tutaj takie murki. Ja już widzę, jak moje dzieci by tutaj chodziły sobie po tym wszystkim, po tych labiryntach. Także fajne. Dochodzę do takiego miejsca, gdzie jest taki posąg pani z trąbką, ale tutaj za płocikiem mamy ptaszki i są gęsi. O, już mnie atakuje. <laughs> Syczysz na, na Kamila? Na Kamilka się nie syczy. No. Dobra, nie będziemy im przeszkadzać. Coś takiego tutaj jest. Ale to, co mnie zastanawia, to jest tutaj dużo gołębi przy tym zbiorniczku. Pewnie, no właśnie, piją sobie wodę i kąpią się, ochładzają. Fajnie. I znalazłem ubikację, proszę Państwa, zaraz przy tym, przy tych gęsiach tam. E, tutaj jest właśnie wejście. Lawa, Lavabos Seniores. Zobaczymy, czy vanlifersi mogliby tutaj nabrać wody. Myślę, że tak. Jest umywalka. No, także wody nabierzecie. A zobaczymy, czy leci.
Leci. Nawet szybko, tak średnio szybko. Jest stoliczek, pozwólcie, że sobie zjem, ponieważ znowu jestem tylko na jednym bananie. I zjem sobie przy strumyczku. Zobaczcie, nawet strumyk tutaj płynie fajny. Także ja sobie zjem i zaraz do Was wracam. No proszę Państwa, dzisiaj mam pomidorki i nawet kukurydza jest. Także wsypujemy. Zobaczcie, jakim jestem kucharzem. Kucharz pierwsza klasa. No. Jeszcze mamy tutaj dwa oleje, jeden biały, drugi taki i sól. Także smacznego Wam. Zaraz wracam. Idziemy dalej, proszę Państwa, i zobaczcie, tutaj jest palma. Jedna palma, z której wyrastają inne z boku i one są przywiązane. Pierwszy raz takie coś widzę, ale pięknie to wygląda. Chyba zaszczepili po prostu te, te inne palmy tu na dole i wyrastają z pnia. Ciekawe. Jest tutaj siłownia w tym parku, to już tradycyjnie. Doszedłem do takiej fajnej wieżyczki, przy której jest mnóstwo gołębi. I chyba można je tutaj sobie karmić. Chociaż nikt nie karmi, ale one tutaj są, więc pewnie czekają na jedzenie. Na tą wieżyczkę chyba można wejść, bo są drzwi, ale niestety zamknięte. Tam jeszcze coś jest ciekawego. Tutaj mamy taki taras widokowy w takim zagłębieniu. Wejdziemy tutaj, zobaczymy jak jest. Brzyc. No, całkiem fajnie. Trochę cienia, można odpocząć. Tutaj jest woda i prawdopodobnie można tutaj sobie rączki umyć albo się napić. Fajnie. Tutaj znalazłem takie fajne bajorko z fontannami. Przepięknie to wygląda. To jest przy takim okrągłym budynku. Powiem wam, że w tym parku jest pewien smok i naszukałem się go teraz chyba z dziesięć minut. Musiałem pana zapytać i w końcu znalazłem. Dzięki panu, który tam siedzi na ławce, mamy smoka. Słuchajcie, park jest tak duży, że przedziela go droga ruchliwa, więc zostawiamy tą część. Przejdziemy teraz na drugą stronę, tam też jest pięknie. Tylko po prostu trzeba poczekać na zielone. Dobra, słuchajcie, naczekałem się chyba z dwie minuty.
Jest zielone. Przechodzimy. Teraz tutaj będzie ta część dla dzieci i myślę, że będzie ciekawiej. I zaraz po wejściu pojawia się taki teren, gdzie dzieci mogą ćwiczyć właśnie ruch drogowy. Tutaj mają nawet autostradę. Także fajna sprawa. Powiem wam, że próbuję wejść do tego parku, ale on jest zamknięty, więc jakbyście przyjechali z dziećmi, to nie wiem, już druga furtka jest zamknięta. Szukam kolejnej. Nie wiem, czy tutaj wpuszczają wszystkich. O, tam jest otwarta. Czekajcie, może się uda wejść. No niestety, żeby tam dojść, to tutaj jest znowuż zamknięta furtka, także no nie pojeździmy tutaj, jakbyśmy byli. Nie wiem czemu, ale to nic, idziemy dalej. Tutaj mamy coś ciekawego, jakieś bajorka. Zobaczcie, jak to wygląda. Takie bajorka, żeby tylko nie wpaść, bo nieciekawie się robi. O, są jakieś jaszczurki albo żaby. Ale woda bardzo brudna, zielona. No ale jest urocza, zobaczcie. Tutaj takie bajorko jedno, z drugiej strony. Tam jeszcze trzecie, także fajnie. Na spacery z żoną, z narzeczoną, z dziećmi. Bardzo fajny park. Tutaj mamy takie klocki, nie wiem, czy to jest do chodzenia, czy do siedzenia. Ale można sobie usiąść. Doszedłem do końca parku, w sumie nic tam ciekawego już nie było, ale teraz wracam od tyłu do samochodu i zobaczcie, przechodzę przez te gaje palmowe. Tutaj nawet można kupić sobie drzewka oliwne w doniczce. Zobaczcie, jak to wygląda. Także spoko, można sobie przyjechać kupić. Nie wiem, czy w Polsce by to rosło, ale ogólnie podoba mi się to miejsce. Dobra, pani tutaj przejedzie. Ja już mam niedaleko. Może z pięćset metrów i będzie samochód. A tutaj można kupić jakieś akacje. Patrzcie, jakie duże drzewa w doniczkach. Kurczę. Zobaczcie. I tam znowu oliwki. Nie zdziwiłbym się, gdyby można było sobie kupić taką palmę, bo to jest jakaś firma, która sprzedaje właśnie drzewa duże. I taką palmę pewnie też ci wykopią i, i przywiozą wsadzić w ogródku. A zaparkowałem na terenie jakiegoś szpitala. Tam jest mój busik. Jest brama, mam nadzieję, że otwarta, otwarta, dobra. No, nie wygonili mnie. Jakaś klinika uniwersytaria. Dobrze, moi drodzy, jestem. Żegnam się z wami. Trzymajcie się do następnego vloga. Ja jadę na obiad. Na razie.